Hello everynian, witajcie w filmiku, w którym porozmawiamy sobie o castingu 16 doktora albo kogokolwiek, kto przyjmuje pałeczkę po Ncutim, bo nie wiemy, kim jest tak naprawdę Billie Piper, kogo będzie grała do końca. I tak jak wam obiecałem w recenzji, chciałem pogadać o tym w osobnym materiale. I myślę, że chciałbym zacząć od tego, że nie będę tutaj się rozwijać, tak jak to mówiłem już wiele razy, na temat tego, co się działo behind the scenes, jakie były problemy z produkcją, jakie były zmiany, ale muszę wspomnieć o tym w kontekście fragmentu dotyczącego Billie Piper. A więc z tego, co wiemy, to oryginalnie Ncuti miał zostać na kolejny sezon. Tak został ten sezon drugi nagrany. Jakoś tak chyba w maju 2024 roku zakończyły się nagrywki do sezonu drugiego i Ncuti miał zostać. Więcej szczegółów będzie w filmiku, o którym będę omawiać całe behind the scenes. Natomiast w związku z tym, że Disney się bardzo ociągał z zamówieniem trzeciego sezonu, co wciąż się nie wydarzyło, przynajmniej my o tym nie wiemy, to mniej więcej w styczniu, lutym Ncuti poprosił o to, żeby jednak go wypisać z serialu, prawdopodobnie dlatego, że omijało go dużo roli, bo podczas kiedy był zakontraktowany jako doktor, no to nie mógł robić nic innego poza tam, wiecie, jakimś teatrem czy coś takiego, więc poprosił, żeby go jednak wypisać i w lutym tego roku 2025 miały miejsce dokrętki zmieniające zakończenie. I wtedy pozostawiono tą końcówkę jako otwartą regenerację, czyli że Ncuti się zaczynał regenerować, ale nie widzieliśmy, kto go zastąpił. Natomiast z jakiegoś powodu, nie wiemy dlaczego, jakby to wszystko, o czym ja spekuluję do tej pory, to są część z tego to są przecieki z dobrych źródeł, które się sprawdziły, część z tego to są teorie fanowskie, czy jakieś takie teorie opierające się jakby na poszlakach i na logicznym myśleniu. Więc nie wiemy dlaczego, ale na pewnym etapie zdecydowano się jednak skastować rolę. Będę mówić tutaj na razie w uproszczeniu 16 doktora, ale później sobie porozmawiamy o tym, czy to jest rzeczywiście 16 doktor. Więc postanowiono skastować tego 16 doktora i nie zostawiać tej regeneracji otwartej. I z tego, co słychać z przecieków, decyzja, że ma być to Billie Piper i nagranie, że ma to jakby nagranie na green screenie Billie Piper miało miejsce w okolicach premiery odcinka Robot Revolution, czyli w połowie kwietnia, kiedy no, my już oglądaliśmy pierwszy odcinek, a oni wciąż zmieniali zakończenie ostatniego.
I tutaj tak chciałem właśnie od tego zacząć, gdyż wydaje mi się, że zanim sobie porozmawiamy o tym, kogo ona gra, chciałem tutaj ukrócić, proszę, hejt w stronę Russella i ogólnie BBC. Ja rozumiem w pełni, że ten casting się nam może nie podobać, bo dużo osób mówi, że powinniśmy albo zostawić otwarte zakończenie, albo skastować kogoś, kto jeszcze nie grał w Doktorze Who, żeby serial odświeżyć, żeby nie wracać cały czas do starych twarzy i ja to w pełni rozumiem. Rozumiem, dlaczego ludzie tak myślą, rozumiem, że to by było zdrowe dla serialu. Natomiast musimy wziąć pod uwagę, że Russell no, był postawiony w takiej sytuacji, w jakiej był, czyli serial sobie nie radzi zbyt dobrze, no nie ukrywajmy tego, ma raczej słabe opinie i niską oglądalność. To, że Disney wciąż nie zamówił kolejnego sezonu, świadczy o tym, że nie jest jakoś bardzo zadowolony z tego. I wydaje mi się, że Russell po prostu stanął przed takim wyborem, że jego obecny doktor no, chciał odejść, więc pozwolił mu odejść. No i miał do wyboru zostawić albo otwartą regenerację, no bo nie miał czasu, żeby zrobić castingi, wybierać nowego doktora, no bo nie ukrywajmy, jeśli w lutym miały miejsce te wszystkie zmiany, to po pierwsze chcieli to trzymać w sekrecie, to jest jedna sprawa, po drugie musieliby zakontraktować nowego aktora, który nie ma jeszcze pewności, że w ogóle dostanie sezon kolejny, tak? No bo jeszcze Disney nie potwierdził trzeciego sezonu i nie wiadomo, czy BBC będzie robiło same. Więc musieliby znaleźć chętnego do grania roli doktora, jednocześnie nie obiecując mu, że w ogóle będzie trzeci sezon, że w ogóle będzie miał w czym zagrać poza sceną regeneracji. Plus no, jest to dość mało czasu, nie? Jakby od lutego do powiedzmy kwietnia, żeby to wszystko zorganizować, poszukać ludzi, jakiś tam budżet na to przeznaczyć, no jakby to wszystko wymaga czasu i przygotowania, a nie robienia takiego na hop siup. Więc Russell miał do wyboru albo zostawić regenerację otwartą, albo skastować kogoś, kogo po prostu zna i komu po prostu ufa. I wydaje mi się, że dlatego wybrał Billie Piper, bo Billie Piper jest z serialem bardzo mocno związana. Mówiła kilkukrotnie, że chętnie by do serialu wróciła. No i też zna się, powiedzmy, w jakiś tam sposób prywatnie z Russellem, więc Billie Piper jest zawsze otwarta, żeby pomóc serialowi i żeby pomóc Russellowi, więc było pewne, że się zgodzi. Jest też pewne, że potrafi grać, więc nie musiała przechodzić, wiecie, castingów, no bo jakby wiemy, że potrafi grać, że się nadaje do tego typu roli.
No i w razie czego jakby jest osobą, która pewnie będzie otwarta na to, żeby jeśli by miała dostać cały sezon albo po prostu kilka odcinków specjalnych, żeby jakoś się dopasować do grafiku, no bo po prostu zależy jej na tym serialu. I tak mógł Russell zostawić regenerację otwartą, natomiast osobiście uważam, że wybrał wstawienie kogoś innego, jakiejś znanej twarzy, żeby trochę podskoczyła oglądalność serialu, żeby trochę podskoczyło zainteresowanie serialem, żeby może Disney teraz zobaczył to i stwierdził, że dobra, może jednak spróbujemy jeszcze jeden sezon. No i ja osobiście wolę takie jednak podejście niż jakby taką próbę reanimowania tego dealu z Disneyem i próbę reanimowania tej ery serialu, niż takie postawienie krzyżyka na tym. No ja osobiście wolę, żeby Doctor Who powstawał i to będzie kontrowersyjne, ale ja wolę, żeby Doctor Who powstawał niezależnie od tego, jakiej będzie powstawał jakości, niż żeby go nie było. I wiem, że wiele osób się nie zgadza i ja w pełni to rozumiem. Ja w pełni to rozumiem, że dużo osób się nie zgadza. To jest moja prywatna opinia, że wolałbym, żeby powstawał średni Doctor Who, czy nawet powiedzmy słaby, taki nie wiem, jak era Chipsa, niż żeby Doktora Who nie było, więc rozumiem ten ruch i nie hejtuję Russella, szczególnie, że za chwilę przejdziemy do tego, jaką ja mam opinię i także proszę was o to, żebyście nie hejtowali Russella za to, bo jakby możemy się nie zgadzać z jego decyzją, możemy być źli na to, jak napisał ten finał, możemy być źli na wiele jego decyzji, możemy nazywać go słabym scenarzystą, natomiast takie hejtowanie go, życzenie mu śmierci, wyzywanie jego w kontekście tego, że jego były mąż zmarł i nawiązywanie do tego jest po prostu obrzydliwe i ja też nie do końca rozumiem, skąd taki hejt w fandomie, bo wydaje mi się, że te dwa sezony, które dostaliśmy, były dużo lepsze niż sezony Jodie i te dwa finały, które dostaliśmy, były lepsze niż te trzy finały Jodie, które dostaliśmy, więc nie rozumiem, dlaczego ludzie są aż tak toksyczni. Rozumiem, że się mogą nie podobać, że rozczarowanie i tak dalej. No dobra, nieważne. Przejdźmy dalej. Przechodząc już do samej roli, wydaje mi się też, że i to jakby zaczerpnąłem trochę z kanału Council of Geeks, także polecam wam kanał Council of Geeks, to była jej teoria. Natomiast to, że Billie Piper nie jest napisane, że przedstawiają ją jako doktora w napisach końcowych, i tak samo we wszystkich doktorowych mediach, na wszystkich doktorowych stronach i socjalach, nie jest przedstawiana jako doktor.
Jest po prostu jako Billie Piper, że Billie Piper wraca do serialu, nie jest napisane, jaką będzie grała rolę. I tak jak Council of Geeks powiedziała, ja się raczej z tym zgadzam, że nie jest podpisana jako doktor pewnie dlatego, że nie podpisała jeszcze umowy, nie podpisała kontraktu na nagranie czegokolwiek więcej, zgodziła się pewnie wystąpić po prostu, wiecie, jakby na słowo, dała słowo Russellowi, że wystąpi, ale nie podpisała nic konkretnego, no a w momencie, kiedy nie wiemy, czy będzie kolejny sezon, czy będzie kolejny specjal, czy nie, ile będzie trzeba czekać, na jak długo będziemy w stanie Billie załatwić, no to biorąc pod uwagę ten kontekst, pewnie dlatego nie nazwali jej doktorem. I wydaje mi się, że założenie pierwotne było takie, że no jak już podpiszą sobie umowę na trzeci sezon, to będzie doktorem i tak, i wtedy zaczniemy ją tak kredytować. Natomiast pewnie to jest też taka furtka, żeby w razie czego, w razie jakby coś tam nie wypaliło, jednak chcieli kogoś innego wziąć niż Billie Piper, żeby mogli ją bardzo łatwo wypisać z serialu, żeby właśnie wymyślić, że to jest jakieś, nie wiem, serce Tardisa, Bad Wolf, Rose Tyler, whatever, cokolwiek i zrobić z nią jeden odcinek i ją po prostu wykreślić, wypisać i skastować prawdziwego 16 doktora. Więc mi się wydaje, że takie jest myślenie o tym castingu za kulisami jakby. Natomiast co z tym zrobią, tego nie wiem. Mogą zrobić z nią dużo różnych rzeczy. Mogą zrobić z niej 16 doktora i po prostu będzie kolejnym wcieleniem, dostanie kilka sezonów i będzie po prostu grała w jakiś tam sobie sposób doktora. Może będzie grała doktora tylko na 1, 2 czy tam 3 specjalne odcinki, po czym się zregeneruje, czyli coś w stylu Davida Tennanta w 60. rocznicy. Może będzie grała na przykład Bad Wolfa, z jakiegoś powodu Bad Wolf wrócił i wtedy też po jednym, czy tam dwóch, czy trzech odcinkach się zregeneruje w prawdziwego 16 doktora. Może gra, nie wiem, Serce Tardisa i się zregeneruje z powrotem później w 16 doktora, no nie wiemy tego. Natomiast wydaje mi się, że w tym momencie bardziej prawdopodobne niż nie jest to, że jeśli zostanie jakieś odcinki, to to będzie jeden albo maks 3 odcinki specjalne i powitamy później kolejne wcielenie. Więc teraz trochę porozmawiajmy o tych teoriach, które tutaj szybko wymieniłem. I zacznę od teorii, która mi się najbardziej podoba, którą ja bym chciał, żeby się spełniła. Ja bym chciał, żeby ona po prostu grała 16 doktora, czy tam 16 doktor, jeśli chcemy <laughs> używać feminatywów, przepraszam, ja tak czasami mówię, jak mi po prostu ślina na język przyniesie.
Ja bym chciał, żebyśmy w końcu dostali doktora, który zostanie na dłużej z nami, który zrobi 4 sezony przynajmniej. I jeśli to będzie Billie Piper, ja będę bardzo szczęśliwy. Ja ogólnie wiedziałem o tym, że ona się może pojawić, bo były te różne przecieki, które wskazywały, że najprawdopodobniej ona będzie kolejnym wcieleniem. I ja się mega cieszyłem, bo bardzo lubię tą aktorkę, znaczy widziałem ją tylko w Doktorze Who, ale jakby też jakieś tam wywiady z nią oglądałem i bardzo po prostu ją lubię. Darzę ją dużą sympatią. Natomiast nie chciałbym, żeby to była właśnie jakaś Rose, jakiś Bad Wolf, Serce Tardisa, coś takiego, bo to by było dla mnie wracanie do tej pierwszej ery Russella T. Davisa, tej z 2005 roku i grzebanie w tym, co już było. Ja bym się chciał trochę od tego odciąć, w sensie jeśli chcemy przywracać jakichś villainów z tamtej ery, spoko, ale takie wątki typu Bad Wolf i tak dalej, wolałbym, żebyśmy to już tam zostawili. I ja bym chciał, żeby to był po prostu 16 doktor, który po prostu przypadkiem, czy tam mogłem sobie jakiś powód wymyślić, dlaczego ma tą konkretną twarz, ale chcę, żeby to był 16 doktor, chcę, żeby Billie w tej roli miała konkretny charakter, który jest zdecydowanie różny od Rose. Nie chcę, żeby to była kopia Rose, inspirowane Rose, czy inspirowane Bad Wolfem. Chcę, żeby to było konkretne wcielenie doktora o konkretnym charakterze. Ja osobiście widziałbym ją w takiej bardziej mrocznej, manipulującej roli. Może właśnie coś trochę w stylu tego Bad Wolfa z 50. rocznicy, coś trochę w stylu Jo Martin, takiej bardziej mrocznej, agresywnej, czy ja tak naprawdę to bym widział ją w takiej roli jak Sylvester McCoy grał siódmego doktora, później takiego mrocznego, którego czasami boimy się po prostu jak rozmawia z jakimiś wrogami. Coś w stylu 10. doktora z Family of Blood, to jak ich potraktował. Jakby ja bym widział totalnie Billie Piper w takiej mrocznej, bardzo ciężkiej roli. I więc to byłby mój wymarzony traf i chciałbym, żeby po prostu grała nową wersję doktora, miała swój charakter, swoich towarzyszy, swoją fabułę konkretną, niepowiązaną z pierwszą erą Russella T. Davisa. Więc to jest dla mnie idealne wyjście z tej sytuacji, którego ja bym się cieszył. Natomiast wiem, że dużo osób nie chciałoby jej jako właśnie 16 doktora i trochę z tego powodu, z którego ja bym chciał, żeby ona była, ale o tym może za chwilę. Druga teoria jest taka, że, która wydaje mi się będzie najbardziej prawdopodobna, to jest taka, że jest to powiązane z sercem TARDISa. W finale serii pierwszej Rose Tyler spojrzała w serce TARDISa, serce TARDISa przeszło do niej. Wtedy ona się stała tym Bad Wolfem, uratowała dziewiątego doktora, dziewiąty doktor przejął to i schował z powrotem w TARDISa.
Więc teoretycznie Rose jest ostatnią twarzą, którą widział TARDIS, czy tam której ciało przejął TARDIS, jeśli nie będziemy liczyli tego dziwnego coś, co się wydarzyło w The Doctor's Wife, bo to teoretycznie też TARDIS była w jakimś ciele, ale to było w inny sposób zrobione, więc nie wiem, czy to po prostu liczymy. No i że przez to, że Ncuti podczas tego, jak chciał uratować Poppy, wlał swoją energię regeneracyjną w TARDISa, to później jak się zregenerował, to jakoś ta energia z TARDISa wyszła w niego, czy coś w jakiś sposób się połączył, no jakieś tam rozwiązanie fabularne by wymyślili i że doktor się zregenerował w twarz, która wygląda tak, ponieważ swoją energię regeneracyjną wrzucił w TARDISa. I TARDIS ostatnią twarz, którą pamiętał, to była Rose. I teraz pytanie, czy chcemy to zrobić na zasadzie, że to jest kolejny doktor, ale przez TARDISa ma konkretną twarz, czy chcemy zrobić, że to nie jest doktor, tylko to jest TARDIS na przykład. No, to wytłumaczenie miałoby dla mnie najwięcej sensu fabularnie, z tym, że no, to nas nastawia po prostu, że to będzie bohaterka na 1, 2, może 3 odcinki. Więc ja z tego nie jestem zadowolony. Ja uważam, że takie przywrócenie Billie Piper na 1 czy 2 czy 3 odcinki to jest właśnie to cofanie się do ery Russella T. Davisa, bo będziemy pokazywali, że patrzcie, wróciła Billie, tutaj zagra dla was coś, co pamiętacie z tej pierwszej ery Russella T. Davisa. I zobaczcie, mamy powrót Bad Wolfa, mamy tutaj powrót do twarzy Rose Tyler i po 3 odcinkach będzie koniec i później znowu zaczynamy od zera kolejną erę serialu. I to jest coś, czego ja nie chcę. Chcę, żebyśmy już nie wracali do tej pierwszej ery Russella T. Davisa. Natomiast wiele osób właśnie chciałoby, żeby to była właśnie jakaś Rose czy tam Bad Wolf i żeby po tych 3 odcinkach odeszła i przyszedł nowy aktor, który będzie już grać nowego doktora, nową erę na świeżo. I wydaje mi się, że jakby część osób, która ma podobne spojrzenie jak ja i ta część osób, która chciałaby właśnie, żeby Billie Piper grała Bad Wolfa, chcemy tego samego, czyli nie chcemy powracania w kółko do pierwszej ery Russella T. Davisa, tylko obydwoje uważamy, że inaczej to się powinno załatwić, bo ja właśnie uważam, że powinniśmy wziąć tą Billie Piper, ale pisać ją jak nową bohaterkę, bez nawiązywania do pierwszej ery. I to jest dla mnie odczepienie się od tej pierwszej ery. Tak, to jest twarz bohaterki z pierwszej ery, ale gra kogoś zupełnie innego i jak się do tego skomitujemy i będziemy pisali ją konsekwentnie jako nową bohaterkę, to dla mnie to nie będzie patrzenie się w tył i problem z kreatywnością serialu i to, że Doktor Who sam siebie zjada. Dla mnie to właśnie będzie coś ciekawego i świeżego. Natomiast wiele osób uważa, że jeśli tak zrobimy, to właśnie będziemy wracali do tej pierwszej ery, bo będziemy wciąż mieli tą twarz.
I to jest ta różnica, że dużo osób boi się mieć Billie Piper i po prostu mieć jej twarz, że będzie przypominała o pierwszej erze. Natomiast ja się boję, że jeśli fabularnie ją powiążemy z tą pierwszą erą na kilka odcinków, to to będzie mi przeszkadzało. Mam nadzieję, że tutaj rozumiecie tą różnicę. Trzecia teoria, no, że jest to Bad Wolf, że z jakiegoś powodu powrócił Bad Wolf. Czwarta teoria, że jest to po prostu doktor pamiętający Rose Tyler, zmieniający się w Rose Tyler z jakiegoś powodu, szczególnie, że mamy Davida Tennanta grającego 14 doktora jeszcze. Więc może coś takiego. No i też krążyła jakaś teoria, że to może ktoś się wteleportował na miejsce doktora, a doktor został wyteleportowany gdzieś indziej. I tak, więc takie mamy na ten moment teorie. Dajcie znać, co wy byście chcieli, żeby tak naprawdę stało się z postacią Billie Piper. Czy chcecie, żeby to był 16 doktor, który zostanie na dłużej? Czy chcecie, żeby to był 16 doktor, który zostanie tylko na kilka specjałów? Czy chcecie, żeby to był jakiś Bad Wolf, albo Serce Tardisa, albo Rose Tyler z innego wymiaru, która będzie tylko na kilka odcinków? I ruszymy dalej. Dajcie znać, jakie są wasze opinie, dajcie znać, co wy sądzicie. Dajcie znać, jak wam się podoba ten pomysł na przywrócenie Billie Piper i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnych materiałach. Ja mam nadzieję, że w ogóle doczekamy się tego odcinka z Billie Piper i kogokolwiek miałaby nie grać. No i mam nadzieję, że to nie będzie koniec serialu, że nie skończymy serialu w taki sposób. Także dziękuję za wysłuchanie, do usłyszenia i miłego dnia wam życzę.